Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w ten piękny, słoneczny poranek. Znajdujemy się w Byeongcheon w Korei Południowej, w mieście Hwasong. Udajemy się teraz w miejsce, które dość często odwiedzamy na tym kanale, chociaż w tym akurat, w tym konkretnym sklepie jeszcze nie byliśmy. Zwykle odwiedzaliśmy je na moim poprzednim osiedlu, ale dzisiaj pójdziemy sobie do paryskiej bagiety, która znajduje się tutaj nieopodal <laughs> i będziemy odbierać tam specjalne ciasto, które zamówiłam z okazji zbliżającego się księżycowego Nowego Roku. Zamówiłam je głównie dlatego, że dostałam kupon na urodziny na ciasto. Już mi się prawie przeterminował ten kupon, ale też dlatego właśnie, że to ciasto będzie bardzo eleganckie i noworoczne. Wygląda na to, że tutaj jak już to wszystko zbudują, co tu budują, bo wiecie gdzie jesteśmy, też będzie paryska bagieta. Tutaj nas jeszcze nie było na tym kanale. Jesteśmy teraz na tym placu, który widać z mojego bloku. Dzielił on nas od metra i tutaj jest taki chodnik, który ja nie wiem, czy już był, jak za nim pojechałam, ale jak widzicie, tutaj zaczęło się budować to nasze San Francisco. Już parę budynków tutaj powstaje. I może skoro tu jesteśmy, to przejdźmy do sytuacji pogodowej. Sytuacja pogodowa jest taka, że bardzo razi mnie słońce. Jest dość zimno i żałuję bardzo, że zapomniałam wziąć rękawiczek, nawet tych moich takich krótkich, bo trochę mi marzną teraz ręce. Zobaczcie, niebo jest błękitne, powietrze czyste. Duża przewaga koreańskiej zimy nad polską zimą to to, że jest bardzo słonecznie. Tutaj będą powstawać jakieś duże budynki, dopiero tutaj wiercą, ale zaraz zobaczymy, co tu będzie powstawać. Tutaj są na razie reklamy miasta Hwasong, a tu są maskotki miasta Hwasong. Takie dinusie. I o, tak, tu chciałam podejść. Tutaj wśród tych innych budynków bliżej niezidentyfikowanych będą takie dwa budynki, ale nie wiem, czy się ich doczekamy w ogóle tutaj. Ma się skończyć budowa dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sierpniu i powiedzmy, że się przedłuży tak pół roku, no bo szanujmy się, wszędzie się budowy przedłużają, nie tylko w Polsce, to nie wiem, ma mieć czternaście pięter. To chyba już nie będzie z mojego bloku widać tutaj metra, ale w sumie to dobrze, bo też zmniejszy się hałas tego metra, który jednak trochę jest. Szczególnie przy otwartym oknie. O, ja, wczoraj tu szłam, jeszcze nie było takiego wysokiego tego budynku. Czasami jak budują na tych stelażach, to śmigają z tym, także szok. I tak, zobaczcie. Bytomski mosteczek to to nie jest, ale jest ten mosteczek, który otwierali, otwierali zanim wyjechaliśmy i otworzyć nie mogli. Już działa. Ho, ho.
Mosteczek! Tam jest fajniej, bo tam widać góry jakieś. Widzicie? Tam są jakieś Beskidy. Taka jestem bez życia, jakaś dzisiaj chyba za słabą kawę wypiłam. <laughs> O, może jakaś na wynosik. Więc wchodzimy teraz na stację metra, ale nie będziemy nigdzie jechali metrem, po prostu wchodzimy, żeby przejść na drugą stronę miasta, bo innej opcji tu nie ma. Jest taka godzina, że jest bardzo pusto, bo wszyscy, którzy mieli gdzieś jechać, już wszędzie pojechali. Po stopach mi, po stopach! Ach, jak oni jeżdżą, już zapomniałam o tym, jak, ci, jak to się w Korei jeździ. Tak naprawdę prawie już jesteśmy na miejscu, więc nie za długi będzie ten nasz dzisiejszy spacerek. Zobaczcie, stragan z owocami. Teraz jest zima, tam nic fajnego nie ma, tylko mandarynki. I drogie gruszki, bo jak wiecie, zbliżają się święta koreańskiego Nowego Roku, księżycowego Nowego Roku i gruszki są jakby w cenie, bo zawsze są używane tam do takich różnych ceremonii, ale nie będę wam chyba o tym mówić w tym odcinku, bo już wam mówiłam, a jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, to jest odcinek na kanale Centrum Kultury Koreańskiej, o który, w którym dużo więcej mówię o świętach. Dzisiaj skupimy się na cieszeniu się życiem, jedzeniu ciasta i roku tygrysa. Bo nie wiem, czy wiecie, ale ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi to będzie rok tygrysa. Mówię będzie, bo tak jakby dopiero zacznie się od tego księżycowego nowego roku, ale w sumie wy oglądacie ten odcinek chyba jak już się zaczął. Ja to nagrywam troszkę wcześniej, jeszcze przed świętami, więc tak. I ja tu gadu gadu, a doszliśmy do paryskiej bagietki. Więc wchodzimy i idziemy po ciasto. Ciasto już zapłacone, powinno na mnie czekać. Miałam tu przyjść na dziesiątą, jest jedenasta trzydzieści, zbudziłam się półtorej godziny. Na rok tygrysa paryska bagieta przygotowała dużo różnych rzeczy i w ogóle teraz w Korei jest sezon na truskawki, więc zobaczcie, <laughs> jakie ciasto z truskawkami. Jakie urocze. I różne inne truskawkowe deserki. Tak, ale idziemy po ciasto. O. 안녕하세요. 어, 네. <laughs> 아, 네, 죄송합니다. 감사합니다. 안녕히 계세요. Poszło to ekspresem. <laughs> Wygląda na to, że mój kiepski koreański akcent jest wyczuwalny bardzo przez telefon, bo tylko pani zobaczyła, że wchodzę, to już podała mi to ciasto, więc musiała się domyśleć, że to, że to ten obcokrajowiec, co dzwonił, bo nie przyszedł właśnie. I tak.
Moje ciasto jest tu, w tym pięknym pudełku. Idziemy teraz do domu je jeść. Jak widzicie, nie ma tu ze mną Sonu, bo Sonu pojechał z tatą na zakupy. Idziemy teraz to otwierać. Sonu już pewnie wrócił do domu. Tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem. Mm. O! B T S leci! Dobra, to sobie kukniemy z bliska na te owoce bardziej. Bo ja mówiłam, że tylko mandarynki, a przecież teraz jest sezon na truskawki. Zobaczcie, one są, są tutaj według jakości podzielone cenowo i te tutaj są największe i najdroższe. Takie pudełeczko kosztuje trzy dychy polskie. Mamy też jabłka, persymony, no i te gigantyczne koreańskie gruszki, które wyglądają jak jabłka. Ale duże. Teraz już nie tylko ta ręka, w której niosę kamerę, ale też ta ręka mi odpadnie prawdopodobnie z zimna. Ale zobaczcie, jakie urocze! Jakieś tutaj plakaty, jakieś tutaj filmiki reklamowe miasta Hwasong lecą. Bo nie wiem, czy wiecie, ale Hwasong jest bardzo, bardzo duże. My jesteśmy w jego dzielnicy, tylko małej Byeongcheon i Hwasong to jest, naprawdę rozciąga się bardzo szeroko. Gdzieś tam był ostatnio jakiś ranking miast na świecie i podobno Hwasong był uznany za jedno z lepszych miast do życia. Tak, na świecie w ogóle. No oczywiście raczej nie ta część nasza Byeongcheon, tylko pewnie myśleli o tej części, która nazywa się Dongtan, którą odwiedzaliśmy już na tym kanale. Pamiętacie, jak kiedyś byliśmy w takim mieście, gdzie było takie duże jezioro i taka fajna kawiarnia i takie centrum handlowe tam było. Oczywiście to nie jedyne rzeczy, które tam były, ale tylko te miejsca odwiedziliśmy. Jeżeli nie pamiętacie, to link w opisie. Ale tam budują! Macie niepowtarzalną okazję zobaczenia budynków w Korei, zanim się wybuduje. No tak to wygląda. O! A propos świąt, to zobaczcie, tam jest parking i tam w parkingu jest taki plakat, jest napisane Sehe Bok Ma i wy nie widzicie nic więcej, ale ja wiem, że tam jest napisane Mani Badiseyo, czyli wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. I to są życzenia, które się w Korei składa na nowy, normalny rok i na nowy, księżycowy nowy rok. Ale pusto. Mówi się podobno o Korei, ale to już chyba jest takie przedawnione, ale kiedyś zawsze w książkach różnych było napisane, że Korea kraj spokojnego poranka. No i ciężko się z tym nie zgodzić tutaj. <laughs> No więc tak. Ja już się ubrałam w tradycyjny koreański strój, znaczy nie do końca tradycyjny, bo to jest jego wersja nowoczesna, czyli tak zwany Seollal Hanbok. Ta nowoczesna wersja już nie jest taka fajna jak ta tradycyjna i nie ukrywa tak wszystkich niedoskonałości, ale tak, górę uszyła moja teściowa, gdyż ja ze swoich kupionych w Korei gór troszeczkę wyrosłam.
Zdarza się szczególnie jak się wróciło z ojczyzny. Tak to wygląda. Czy mnie widać? Tak to wygląda. I zaraz przyjdzie Sonu i będziemy otwierać to ciasto. I w ogóle to chciałam tylko powiedzieć, że w Korei nie ma takiej tradycji jedzenia ciast w święta Nowego Roku. Ciasta, takie torty je się na przykład zawsze w Boże Narodzenie. Tak Koreańczycy już sobie przybrali taką tradycję tak naprawdę. A w Nowy Rok je się tylko takie koreańskie tradycyjne słodycze, które no nie są aż tak satysfakcjonujące jak torcik w kształcie tygrysa. <laughs> Paryska bagietka na przykład co roku próbuje zmienić ten trend i wymyśla jakieś takie szałowe ciasta na Nowy Rok. I nigdy im się to tak naprawdę jeszcze nie udało. Tym razem raczej też nie, ale my przynajmniej pokorzystamy z takiego ładnego ciasteczka. Tak. Idzie Sonu. 어땠어?
재밌었지? 하고나 잘 놀았어.
잘 놀았어?
음.
To nożyk. Dobrze, otwieramy! Jak widzicie, my tu już jesteśmy w komplecie i będziemy teraz otwierać ten oto tort.
Dot.
Wow, tort.
Dot.
Łyżeczek nie przynieśliśmy. I tak jak mówiłam, w Korei na święta nie je się takich tortów. To jest w ogóle tort taki collaboration, prawda? Collabo to się nazywa, collab zawsze na to mówią w Korei.
Dot. Dot.
I ten charakter tutaj, ten charakter, ta postać tutaj to jest Ryan. On, widzicie, jest przebrany za tygrysa. Mimo że on chyba jest w ogóle tygrysem. Wow!
Dot. Dot. What dot?
Wow, zobacz.
Dot. Dot.
Ale fajny. Patrzcie.
Noddy.
Nożyk, tak, będziemy otwierać. Zobaczcie, musimy się szybko napatrzeć, bo zaraz będzie zjedzone, ale wow, jakie fajne opakowanko w ogóle.
Salad.
Sto lat?
Misiu.
Misiu to jest, tak. To jest tygrysek. I jak widzicie, mamy rok tygrysa, dlatego nasz tort jest przebrany za tygrysa.
Niunia.
Trzyma tutaj taką sakiewkę, to jest sakiewka na pieniądze, na tak zwany sebedon, bo w Korei na święta księżycowego Nowego Roku dostaje się właśnie takie pieniądze, w, takie, w taką sakiewkę.
Niunia. Niunia.
Sonu, a ty nie masz sakiewki chyba?
Noddy.
Trzeba ci załatwić sakiewkę jakąś. Będziesz kroił? Ostatnie spojrzenie. I otwieramy.
Atalimi.
To jest krem. Jak będziemy to kroić? Może tak, może tak tu, co? Z tyłu go. Ok?
Mhm.
Już jest zjadane. Ła!
Ła.
Nie spodziewamy się tu szału smakowego. Wygląda tak i w środku jest podobno krem pomarańczowy. <laughs> Krem pomarańczowy.
Niam, niam, niam.
Proszę. Co no chcesz?
To.
To chcesz. To, co jest zjadane teraz przez Sonu, to jest ten Ryan. Jest przebrany za tygrysa, więc w tym roku będziemy mieć rok tygrysa. Ja nie za bardzo się na tym znam, jak już Wam ostatnio mówiłam, ale wygląda na to, że ten rok tygrysa ma takie dość miłe prognozy. Ja co roku sobie to śledzę na takich różnych portalach i najgorsze prognozy były na rok szczura i możecie się domyślić, że to był rok dwa tysiące dwudziesty. Trochę się sprawdziło, więc zobaczymy, jak teraz będzie. Jesteśmy pełni dobrych myśli, prawda, Sonu? Jemy. Uwaga, próbuję. Hmm? Dobra. Ten tort wyglądał lepiej niż smakuje, ale nie smakuje najgorzej.
To. To.
Smakuje jak te takie cytrynowe babeczki, które by się kupowało kiedyś pakowane pojedynczo w sklepach na sztuki. Nie wiem, czy tylko u mnie w sklepie tak było, ale takie były kiedyś babeczki. To tak smakuje ten tort. No dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jaki był rok? Chyba bawołu, no nie?
Da.
O, musicie wybaczyć, ale chcą, Sonu chce mieć kontakt wzrokowy z tym oto tutaj tygrysem. Więc my tu właśnie teraz w ten sposób skromnie świętowaliśmy koreański Nowy Rok, Księżycowy Nowy Rok. W ogóle jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Bardzo wiele osób nazywa ten Nowy Rok chińskim Nowym Rokiem i Chiny oczywiście się cieszą, ale wszystkie inne okoliczne państwa trochę są smutne, bo taki Nowy Rok jest obchodzony w większości azjatyckich krajów tutaj w okolicy. Yy, w każdym kraju on nazywa się troszeczkę inaczej. W Korei taki Nowy Rok nazywa się seollal.
To, to, to.
Co to, policzki chcesz? Nie wiem, czy oderwie... A może ta... Oa! Mama oderwała całą głowę, więc... No, chwila ta nasza radość potrwała, ale było fajnie. Więc tak jak mówiłam, jeżeli jesteście ciekawi jakichś tradycji koreańskich związanych z tym Nowym Rokiem, to zapraszam Was do Centrum Kultury Koreańskiej.
Ła.
W sensie na ich kanał, niekoniecznie do centrum, do budynku, chociaż tam sobie też możecie przejść, jeżeli mieszkacie blisko, ale na kanale Centrum Kultury Koreańskiej jest filmik, w którym ja opowiadam o tych świętach, pokazuję Wam różne świąteczne potrawy i jest też filmik, który, w którym te świąteczne potrawy gotuję. My na święta wybieramy się do rodziny. Ja nagrywam to w sobotę, wydało się w końcu. Ja to nagrywam w sobotę, wy to oglądacie w środę, no jeszcze chyba z takim wyprzedzeniem filmiku na tym kanale nie było, ale wtorek to jest właśnie ten dzień świąt, który najbardziej się obchodzi.
Tak.
Wtedy od rana trwa taka wielka ceremonia, gdzie oczywiście, tak jak w każde koreańskie święta, składa się cześć przodkom, ale tak naprawdę koreański Nowy Rok ma też specjalną specjalną cechę. Tą specjalną cechą koreańskiego Nowego Roku jest to, że właśnie składa się pokłony nie tylko przodkom, ale też wszystkim starszym osobom w rodzinie. To jest takie bardzo urocze, szczególnie jak dzieci się tak ładnie kłaniają i dostają potem za to jakąś symboliczną kwotę.
To.
Jakiś mały banknocik, zwykle właśnie trzymają go w tej torebce, która tu była, ale już poszła sobie, została zjedzona i my już chyba musimy skończyć ten odcinek, zanim wpadniemy zaraz w jakiś szok cukrowy, tudzież dół cukrowy.
Dobre.
Dobre?
Mama, dobre.
Dobre, tak.
Mama,
Mhm.
dobre.
Dobre.
Niunia.
Jak widzicie, Sonu smakowało i wygląda na to, że tak. Za poniedziałek mieliśmy już spacer po osiedlu, teraz mieliśmy spacer do bagiety. Zostało nam tylko kupić jogurt od pani od jogurtów i możemy odkrywać nowe rzeczy na kanale Pierogi z Kimchi, więc zapraszam Was na następne odcinki. Życzymy Wam z Sonu szczęśliwego nowego roku tygrysa.
Mm.
Dajcie znać, jak Wam się podobał nasz tort oczywiście. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał i my mówimy Wam pa pa!
O, to. Pa, pa.
Pa pa!
Nie.
Nie. <laughs> 어머니 앞치마도 찍어야 되겠어요. 한번 보여주세요. 와, 감사합니다.
Na, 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 na.
Śnieguś!
Aron, aron,
Na rączki?
gitara.
Gitara, gita. <laughs>
Bandana,
Drum.
piano.
<laughs> 안녕히 받으세요. <laughs> 가자. <laughs>